Masz problem z obstawianiem meczy? Wejdź na stronę twoja wygrana kropka p l lub napisz na Instagram twoja wygrana kropka p l.
Końcówki. Słuchajcie, nie piszcie mi o jakichś, o jakichś tam skamach, że to skamy, że ja muszę z tego uciekać, bo ja z Hexem jestem od dwa tysiące dwudziestego roku. I tak naprawdę mam tam jeszcze jakiś, jakiś, jakiś tam bagaż tego Hexa. I tak samo było gadane, że Hex to scam. Powiem wam na przykładzie, yy, jeszcze raz. Mówiłem, że pierdolnie na dolara i pierdolnie na dolara i to będzie jeszcze być może, być może y, okolice, y, y, okolice dolara będą jeszcze grane w tym roku pod koniec i będzie po sześćdziesiąt siedemdziesiąt centów, co w rzeczywistości, tak jak bierzemy pod uwagę czystą matematykę, to z dwudziestu trzech tysięcy dolarów, gdzie można było kupić milion dwieście tysięcy heksów. No, nie widać nic dobrze. Z dwudziestu trzech tysięcy wrzuconych w heksa, w tym momencie ci, co wrzucili w tego heksa dwadzieścia trzy tysiące, mają sto dwadzieścia tysięcy. Więc nie wiem, czego nie rozumieją ci, co tam słuchają tego, co ja mówię i patrzą, widzą. Jeżeli się znacie, to widzicie, że, że to nie ma sensu w ogóle tutaj żadna debata, bo jesteście w czarnej dupie z waszymi argumentami. Wasze argumenty yy, roz, rozwiewam tym, co pokazuję, chociażby na, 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 nawet na tym głupim Teksanie, który zrobił pięćset procent w dwa miesiące. I to jest dopiero jego początek. Hex mówiłem, że nie zrobi więcej niż tam, powiedzmy, tam do tego dolara dwadzieścia, no ale z, do następnej hossy może zrobić dwa pięćdziesiąt. I też będzie gdzieś tam przełom taki, że w dwa tysiące dwudziestym piątym zacznie spadać i wtedy będzie dla was szansa. No, powiem wam na przykładzie takiego mojego koleżki, który już nie jest moim kolegą. Mówiłem mu to samo. Wrzućcie pięć dych, pięćdziesiąt tysięcy złotych, tyle na tyle byli przygotowani. No i ten chłopak jechał tam z pięćdziesięcioma tysiącami złotych, tutaj, bo to ze Śląska taki chłopak, jechał i mieli wrzucić te, te pięćdziesiąt tysięcy, ale woleli pójść na kurwy. To poszli na kurwy i teraz mają to, co, to, co mówiłem. Żal dupę ściska, bo inni mają na portfelach z tych, powiedzmy, z dziesięciu tysięcy dolarów, zrobiło im się, zrobiło im się, zrobiło im się po sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy, w zależności w którym momencie kupowali, ile tokenów kupili. Tamci wtedy mogli kupić pięćset sześćdziesiąt tysięcy tokenów za dziesięć tysięcy dolarów. Nie kupili. I dla mnie to już jest ten, już jest koniec tematu. Ciach bajera. Ja uciekam, wszystkiego dobrego, życzę powodzenia tym spekulantom, łącznie z tymi yy, V I P-ami ze Złotej czterdzieści cztery.
Pierdziawka z zachodem. Dźwig popsuł nam widok. Buzują jak wulkany ci, co nie zarobili na krypto, albo ci, co zarobili i uważają się za guru wielkich. I jeden do drugiego mówi, pokaż portfel. <laughs> Nie?
No, zdarzyło się i tak.
Ta, pokaż, pokaż mi, a ty weź mi wyślij, mordo, adres twojego portfela. Ja nie mam żadnego portfela. A, jaki adres portfela, wariacie? Jeden z drugim. Kto ile ma, kto ma więcej bitcoinów, kto ma więcej tego. Ja w ogóle nie chcę o tym słuchać. Jakby wszyscy mieli tyle tych bitcoinów i mieliby tyle tych Ethereum i tyle tego wszystkiego, to by latali prywatnymi odrzutowcami, bawili się na całego i żyliby y, nic nie robiąc, nie musieliby pracować. O dzisiaj na przykład nasz kolega, nasz serdeczny przyjaciel, mój młodszy brat, poleciał sobie do Krakowa, a że nie latał prywatnymi odrzutowcami, to wziął sobie prywatny odrzutowiec, całuski w czółeczko, dzieciaczku, Boże, jak jestem z ciebie dumny, naprawdę, aż mi się normalnie wylewa to, wylewa mi się to szczęście. Na, no Nadia, powiedz mi tak, spotkałaś takiego dzieciaka kiedyś?
No, nie zdarzyło mi się.
Nie zdarzyło się, prawda? Nie zdarzyło się takiego drugiego, jak, jak, jak mój braciszek spotkać w życiu. Na, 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 na. Nie jeden może pomarzyć o takich braciach, jakich mamy i takich siostrach. I dzisiaj na przykład nasz serdeczny taki przyjaciel, który jest dla mnie jak brat młodszy, już mówię, yy, gdzie żeśmy się spotkali też w takich okolicznościach przypadkowych bardzo i zaprzyjaźniliśmy się na całego. Yy, to jest małolacik, nie ma osiemnastu lat jeszcze. Poleciał sobie dzisiaj tam z kimś prywatnym odrzutowcem do Krakowa, bo nie chciał mu się samochodem jechać. Co będzie Maybachem jechał tak długo? <laughs> I to jest dla mnie, to jest dla mnie wzór. To jest dla mnie, zobaczcie, że ja z perspektywy czasu mogę wam powiedzieć, że kiedyś w różnych środowiskach takiego, takiego na przykład, gdzie to jest no, wzór do naśladowania. To by go zabraliby mu, okradliby go, ograbili, zrobiliby mu krzywdę. Zamiast brać przykład i zarabiać. I tutaj to, to jest właśnie taki kraj zdymany, że tu mówisz komuś o możliwości zarobku, a ktoś jeszcze cię hejtuje i mówi, i mówi że, że ty nie masz racji. A pokazujesz, że masz rację, pokazujesz, to wychodzi z czasem, że, że można zarobić, powiedzmy, z dwudziestu tysięcy zrobić dwadzieścia milionów. Można, można, w krypto wszystko jest możliwe, tylko trzeba wiedzieć, w co wrzucić, kiedy wrzucić, kiedy wyjąć i w co później znowu wrzucać, żeby to rosło. I żeby nic już nie robić do końca życia, leżeć tak jak ja do góry brzuchem. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, to jest normalne, ale Hex dał naprawdę zarobić mnóstwo pieniędzy. Hex kropka com. Hex dał mnóstwo zarobić wielu osobom i teraz cała ta społeczność została w Hexie, czekają na PulseChain, czekają na PulseX. Niektórzy mają już te PulseChainy, mnóstwo PulseChainów, mnóstwo Pulse, PulseXów. No bo Heniek też już ma tego. Mówi, że, że, że on sobie teraz kupił tylko, tylko PulseChain i PulseX.
Że już nic poza tym, no i tego Hexa ma tam parę miliardów jeszcze tokenów. <laughs> Więc co wy, co wy mi tam piszecie w wiadomościach, odpowiadam wam hurtowo. Nie chce mi się z wami gadać bez kitu. To tak jak ktoś mówił, no, bo my się pytaliśmy Rafała, Rafał powiedział, że to nie jest czas na krypto. No i przyjebali na y, rozwiązłe nałożnice pięćdziesiąt tysięcy Z E U P L N, gdzie z tych pięćdziesięciu zrobiliby sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów w tym momencie po dwóch i pół miesiąca. No to co ja mam, co ja mam, z, z kim ja mam rozmawiać? To ja się odcinam, ja wolę, ja wolę, ja się z byle kim przestaję zadawać po prostu. Teraz mówię wam, w jakie kolejne projekty wrzucam, w jakie kolejne projekty wrzucają ludzie, którzy byli też wcześniej z Hexem i widzą potencjał, te, w jaki drzemie w Texanie. Tym bardziej wystarczy spojrzeć sobie na portfele. Jakie siedzą portfele w Texanie? To są portfele, które tam będą siedziały już do końca istnienia tego, tego, tego tokena i marketu, yy, yy, jak wejdzie Pul, jak Pulse Chain wejdzie, tak? Czy tam, czy tam Ethereum, względem tego, co tam, co tam kto wybierze, tak? Kto, kto czemu jest bardziej wierny i w co bardziej wierzy. Yy, mówię, no, to jest to samo było wcześniej z Ethereum, to samo było wcześniej z Bitcoinem, to samo było z, z X R P, to samo było z